Cześć, tu znowu Pacior i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie tryb na bogato. Wszedł wczoraj dokładnie, albo dzisiaj, <laughs> nie wiem, nie grałem jeszcze dzisiaj. A więc co, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, a ja was zapraszam do oglądania. Teraz was na chwilę wyłączę. Okej, jesteście wyłączeni. Okej. Wszystko jest gites. I jesteście właśnie włączeni. I lecimy teraz z gierką. A więc moja postać tak płacze, dlatego że ja wiem, że nie zostawiliście łapki w górę i suba z dzwoneczkiem. A więc proszę łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Będzie mi bardzo miło. No i dobra. Wczytuję nas do gierki. Jestem ciekawy, jak mi wyjdzie, bo gram chyba sam na oddziały. A jak ja dobrałem oddział, to będzie mała lipa. Obym nie dobrał oddziału. Bo ja nie chcę grać z jakimiś typami dziwnymi. No i nie dobrałem oddziału i to mi się podoba. Tryb na bogato jest fajny. Mi się on strasznie podoba. O tyle, że można zagrać tam dawnymi rzeczami, na przykład y, taktycznym pistoletem maszynowym. Dobra. Ja nie wiem, co się dzieje z tą grą. Dobra. Mi się wydaje, że jak gramy na oddziały, to sobie polecimy gdzieś daleko, na skaliste może? Albo w sumie... Nie, na przyjemny nie, na skaliste. Bo na oddziały to raczej, no, wolałbym się nie bić z jednym jakimś oddziałem potężnym. No chyba, że będą bambikami, to wtedy już mogę się bić. A więc lecimy sobie. No dobra. Tu sobie lecimy. Ja zobaczę, czy was w ogóle włączyłem. Włączyłem? Włączyłem. Okej. Czy dolecę? A coś czuję, że nie. No nie dolecę. Dobra, sobie pójdziemy chwilkę pieszo. To mi nie przeszkadza. Sobie śpieszo. Okej.
Widzowie, jak się czujecie z tym, że za miesiąc nowy sezon? Bo ja się bardzo dobrze z tym czuję. No tak szczerze, mi się ten sezon zbytnio nie podoba. Jest trochę pijany. Dobra, P M K dajmy sobie na trzeci. Hmm. Tak szczerze, to ja chyba jestem na tej wieży, nie? Tak. No i złoty tactical. To jest życie. To jest, moi drodzy, życie. Okej. Tu do góry jest jeszcze jakaś broń. Ale nie sięgnę, więc muszę się jeszcze troszeczkę podbudować. No i se zniszczyłem schody. Dobre jery. Ta gra jest dziwna. Damy radę. No i co to jest? Rękodzieło. Dobra. Rękodzieła nie chcemy. Okej. No i beczka. Taktyczny pistolet maszynowy. W sumie weźmiemy go zamiast P dziewięćdziesiąt. No i tu jest skrzyneczka jeszcze. Aha, granatnik na granaty zbliżeniowe. Nie, tego nie chcemy. Żadnych granatników śmiesznych. Okej. A most się przyda. Z tego mi nic nie wypadnie. O, i z tego nic nie wypadło. Dlatego, że w tym trybie nie można łowić. Prawdopodobnie by byście, byście łowili same mityczne rybki. A więc po prostu Epic wprowadziło, że tak nie można. No bo w sumie to by było dziwne.
Skrzyneczka. Z Heavy Sniper. No, w sumie Heavy Sniper wziąć. Nie weźmiemy, nie, nie, nie. Nie przyda mi się. Wiem, że Heavy Sniper jest mega fajna, ale po prostu no nie chcę, wolę mieć to jedno leczenie niż snajpę. Tak teraz się zagadałem, zalutowałem i nawet nie wiem, gdzie jest kolejna strefa. Oj, daleko, daleko. Dobra, to my lecimy do kolejnej strefy. Za chwilę sobie jeszcze jakieś autko weźmiemy. Na tym trybie są auta, a więc to jest fajne. Okej. Skrzynka to jest do góry, dobra. Jeszcze tą skrzynkę możemy sobie wziąć. Okej. Tu nic nie ma. Ale tu jest. Ty, tu nie ma tej skrzynki. Dobra, nieważne gdzie ona jest. Ja muszę iść do strefki. Okej. Oczywiście ulubiona ciężarówka nasza. Ukochana. Ciężarówka jest fajna, bo ona sobie bardzo fajnie radzi w terenie. I dlatego pewnie większość graczy ją gra, no bo ona sobie radzi w terenie. A Lambo i to auto zwykłe, no to one tylko raczej po ulicy jeżdżą. Tir to też po wszystkim może jeździć, ale... O, nie pod górkę, nie pod górkę tir. A więc każde auto ma taką sw- swoją rzecz. Zwykłe auto chyba nic nie ma fajnego. Lambo jest szybkie na ulicy. Cię- Ciężarówka sobie radzi w terenie. A tir, y, on sobie dobrze radzi, no jak jesteś z górki czy prosta droga. Aha, skądś dostałem. Dziwna sprawa. Ale tu jest jeszcze taksóweczka. Taksówka też jest fajna. Ona sobie też bardzo dobrze radzi. No i pędzimy. Pędzimy, moi drodzy, do strefki.
No dobrze. Tam się biją, a więc wysiądziemy z auta. Może mnie nie usłyszą i tam mi się... Dobra, latające samochody w forcie zaliczone. Zwykła snajpa. Ktoś tu ma R P G. Tu jest jakiś typ. Ale że ja mam takiego beznadziejnego aima. Dobra, chłop nawet nie strzelał. Znaczy, zaczął chyba ładować tego miniguna, słyszałem. Ale mu się już nie udało. Aha, bo to są oddziały. Dlatego oni są tam razem. Ale że już do, do mnie ktoś snajpą strzela? Dobra, nie, to jest jakieś niemożliwe. To... Aha, bo on od tyłu zaszedł. Dobra. Widzowie, jeszcze sprawdzimy. A w sumie was wyłączę. Jesteście wyłączeni. Jeszcze jedną rundkę sobie zagramy. No i wróciłem do lobby, no nie wiesz. Okej. Okay. Jesteśmy w lobby. I tu was właśnie włączam. Dziwny jestem, wiem, że wyszedłem do lobby. Jestem bardzo dziwny. Ale to jest już życie. To jest fajny tryb na bogato. Mi się on strasznie podoba. Ale no. Ale no. Trzeba... W tym trybie jest tak ciężko, że wszyscy mają te złote bronie i po prostu, no, jesteście wszyscy na równi i to jest ciężkie, to jest ciężkie. Dobra. Jesteśmy tutaj już. O, i w tym trybie jest też fajne, że się więcej maca zbiera. To jest bardzo fajne. Jak lubicie sobie budować, jak ja.
Typ się chyba trochę źle czuje. Bo macham im kilofem. Dobra, nie, nie, nie. Może im się rozpłaczę. Dobra, za późno. Polecimy sobie, teraz jest takie coś, taki myk. Dobra. Czyli ja polecę na sklepową. Okej. Lecimy sobie właśnie na sklepową. O, i dzisiaj y, za dokładnie trzy godzinki jest turniej. Co prawda o nic, ale od zera do milionera. A więc grajcie, grajcie, bo to jest bardzo fajny turniej, bardzo fajny tryb. I w ogóle jest z tego turniej. Ja będę w niego grał, oczywiście. Bo to jest jednak mega fajny tryb. Ojeju, trochę tu oddziału leci. Miejmy nadzieję, że na tej chacie nie, nie będzie żadnego oddziału, bo ja nie mam ochoty się bić z czteroma naraz. Z jednym czy z dwoma to jeszcze. Okej, ale mamy chociaż jakąś broń. Rękodzieło bez... O, i minigun! Minigun jest akurat bardzo fajnym wyjściem. Na razie biorę wszystkie bronie. Fajne jest to, że mam big potę jedną. E, Okej. Mamy sto kawa. Dobra, banda, bandaże sobie weźmiemy zamiast małej poty. Aha, dobra, mam full golda. Ale jestem cep. Fajne by było, jakby w tym trybie jeszcze wprowadzili spaza. To by było bardzo fajne. I ktoś sobie tu chodzi. O nie, on ma kombata. Wszystko se podmienił.
Ale że on ma pompę, ja mam rękodzieło. Dobra. Widzowie, wyłączę was. piętnaście minut. W sumie jeszcze możemy jedną gierkę zagrać. Ale nie musimy. I teraz pomyślmy. Zagramy, zagramy. Już jesteście włączeni, jeszcze zobaczymy, czy na pewno. Oczywiście, że jesteście. Okej. Typ słaby nie był, ale dostał to siedemdziesiąt ode mnie. Jakbym miał pompę, to mi się wydaje, że miałbym jakieś dużo większe szanse. Ale że miałem tylko jakieś rękodzieło śmieszne, no to... Dobra, już jestem, widzowie. Okej. No i tu sobie idziemy. Wszystko się nagrywa, wszystko jest ładnie. Okej. No i mamy P dziewięćdziesiąt. To jest P M do spamienia, oczywiście. Ładnie też zadaje po dwadzieścia. No i flash. Ocencie skina w komentarzach flasha. Mi się on podoba. Bardzo ładny. No a teraz w tej rundce sobie oczywiście polecimy na Słone Wieże. Bo teraz już musi być ciekawe. To nie ma, że y, po prostu musi być długi film. Musi być ciekawy. Trzeba mieć też lepszy landing na Big Bena oczywiście. Jak masz słabszy landing na Big Bena, to oni zniszczą dach, otworzą skrzynię, a ty zlecisz im na głowę, jak oni będą mieli jakiś P dziewięćdziesiąt. No i przegrasz. Bo raczej y, kill off kontra P dziewięćdziesiąt, no nie wiem. Nie wiem, co wygra. To jest bardzo ciekawe. Okej. Tu oczywiście jakiś typ musi lecieć. Dobra, trochę jest ich więcej, a więc sobie polecimy na stację. Tu sobie otworzymy te ślurpy.
Pyk, grzybki. Bardzo dobre są grzybki. Okej. O, i tu mamy P dziewięćdziesiąt. Jezus Maria. Mamy też snajpę czterokątową. Dobra, tam ktoś sobie robi coś. Tam ktoś sobie robi coś. Czemu by nie? Gościu. Ale mu zbiłem całego kewa. Nie była to bardzo ciekawa runda, ale ja się z wami żegnam. Do